2.3. Liczby a, b, k, p, t są dodatnie i różne od jednego. Wyznacz z danego wzoru wskazaną wielkość. Przykład A i mamy b równa się t razy a do potęgi k odjąć 1 i mamy wyznaczyć k. No dobra. To teraz tak, zrobimy sobie w ten sposób. B dodać 1 równa się t razy a do potęgi k. Obie strony podzielimy na t. B dodać 1 nad t równa się a do potęgi k. Dobra. I teraz tak, co tu się dzieje? Musimy sobie zauważyć, że b dodać 1 nad t musi być większe od zera. Wiemy też, że a będzie większe od zera i a jest różne od 1, bo tak było w poleceniu. Są dodatnie, dodatnie, czyli większe od zera, no oraz różne od jedynki. No i teraz tak. Mamy tutaj definicję logarytmu, która nam mówi, że k to się równa logarytm przy podstawie a b dodać 1 nad t. I teraz tak, którą my tutaj tą definicję logarytmu będziemy sobie stosować? Otóż tu w ten sposób jest taki wzór, ten standardowy. Logarytm przy podstawie a z b równa się c, wtedy i tylko wtedy, gdy a do potęgi c równa się b. No i teraz zwróćcie uwagę, że to jest nasze a. Tutaj jest nasze c. A to wszystko to jest nasze b. I odwracamy sytuację. C, czyli nasze k, równa się logarytm, odwrotna sytuacja. Logarytm przy podstawie a, czyli tutaj, z b, czyli z tego wszystkiego. Odwróciliśmy to sobie.
Dobrze. Ok. To teraz przykład B. Dobrze. Mamy tak. T równa się B razy A do potęgi P odjąć K. I mamy wyznaczyć P. Dobra, w pierwszej kolejności podzielmy to wszystko przez B. Czyli T na B równa się A do potęgi P odjąć K. Dobra. Jeśli mamy odejmowanie potęg, to równie dobrze A do potęgi P odjąć K mogłybyśmy zapisać jako A do potęgi P podzielić na A do potęgi K. A jeszcze jakbyśmy się bardziej uparli, to by było A do P, A na K. I tak będziemy się trzymać. Czyli T nad B równa się A do P nad A do K. Dobra, co my mieliśmy tutaj wyciągnąć? P. To pomnóżmy obie strony przez A do potęgi K. To sobie usuwam. I wychodzi mi teraz, że T nad B razy A do potęgi K to się równa A do potęgi P. I znowu, to jest dokładnie to samo z definicji logarytmu. Czyli my teraz mamy tutaj tą część i musimy przerzucić w tą drugą. Czyli tak, P to się równa logarytm przy podstawie A z T nad B razy A do potęgi K. Jakbyśmy się bardzo uparli, to moglibyśmy zapisać, że P to się równa logarytm przy podstawie A z T nad B dodać logarytm przy podstawie A z A do potęgi K, bo jest też to prawo działań na logarytmach, że jeśli mamy logarytm przy podstawie A z x dodać logarytm przy podstawie A z y, to wychodzi nam, że to jest logarytm przy podstawie a x razy y. Czyli to samo, co tutaj wyszło. Ostateczne nasze to albo tak zostawiamy, albo tak, jak nam wygodnie. Dobra.
Przykład C. W przykładzie C mamy 2 nad A przez B równa się 4 razy P do minus T odjąć K i mamy wyznaczyć T. To najpierw przerzućmy sobie K, czyli to jest 2 nad A przez B dodać K. To się równa 4P do minus T. Dobrze. Coś z tego już mamy. Ok. Co my byśmy zrobili tutaj dalej? B, B. Dobra. Możemy tu, w tym miejscu, doprowadzić sobie do wspólnego mianownika. Może by to coś nam dało. Czyli to jest 2a nad b, dodać, tu będzie kb nad b, czyli to by było 2a dodać k nad b przez b. To zapiszmy. 2a dodać kb przez b równa się 4p do minus t. Nie wiem, czy to jest nam potrzebne, ale chciałam sobie taki zrobić jakiś większy porządek. Dobra. Co my dalej byśmy z tym zrobili? <clears throat> Zastanówmy się. Dobrze, byłoby tak. Dalej byśmy sobie lecieli. 2a dodać k nad b nad b to się równa 4 pierwsze. Jeśli p jest do minus t, to byśmy zapisali sobie 1 p do potęgi t. I wychodzi nam 2a dodać kb nad b to się równa 4 nad p do potęgi t. Pomnóżmy przez p do potęgi t. Potrzebuję więcej przestrzeni. I to nam wychodzi w takim razie tak. 2a dodać kb nad b razy p do potęgi t równa się 4. Dobra. Nie wiem, pomnóżmy razy b, bo ja nie lubię mianowników. Czyli wychodzi mi tak, 2a dodać kb p do potęgi t równa się 4b.
Dobra. Dzielimy przez to, co stoi przy P do potęgi T. To jest podzielić przez 2a, dodać kb. P do potęgi T będzie się równać 4b nad 2a dodać kb. No dobrze, coś wspaniałego. I teraz już de facto tu nam wjeżdża logarytm, bo to jest tak. T będzie się równać logarytm przy podstawie P z 4b nad 2a dodać kb. Jakbyśmy się bardzo tutaj uparli, to byśmy zapisali, że T to się równa logarytm przy podstawie P z 4b odjąć logarytm przy podstawie P z 2a dodać kb. Natomiast chyba myślę, że nie ma po co. Zostawmy sobie to. Dobra. Przykład D. W przykładzie D mamy tak. B równa się 2 logarytm przy podstawie P z A. I mamy wyznaczyć A. No dobra. Okej. To podzielmy obie strony przez 2. Czyli wychodzi nam, że b na 2 to się równa logarytm przy podstawie p z a. I teraz tak, definicja logarytmu. Logarytm przy podstawie a z b równa się c i wtedy a do c równa się b. No i tak, naszym tutaj P to jest A, B to jest duże A, a C to się równa B na 2. Dobra, no i teraz z definicji logarytmu wychodzi nam, że A, małe a, czyli tu jest P, do potęgi C, czyli B na 2 równa się B, czyli nasze A.
Więc skoro miałam wyznaczyć A, to de facto to już jest wyznaczone w tym momencie. Możemy to jeszcze jakoś ładniej zapisać, czyli zapiszmy, że A to się równa P do 1 drugiej B i możemy zapisać, że P to jest pierwiastek tutaj do potęgi B. I tyle. Przykład E. Ups. W przykładzie E mamy A równa się logarytm przy B dodać T odjąć K i mamy wyznaczyć T. No dobrze. Przerzucamy K na drugą stronę, czyli A dodać K równa się logarytm w nawiasie B dodać T. Ok. Dobra. Ok. No to tak. Musimy teraz dojść sobie do, ja to zapiszę trochę inaczej, że logarytm przy podstawie 10 b dodać t to się równa a dodać k. Jeśli tu nie było podstawy, o, to zrobiła nam się ta ukryta dziesiątka. No i teraz mamy, jakbyśmy sobie podpisali, logarytm przy podstawie a z b równa się c, no to już wiadomo, co jest czym. I teraz a do potęgi c równa się b. Czyli a to jest w takim razie 10 do potęgi c, czyli do potęgi a dodać k równa się b dodać t. Mieliśmy wyznaczyć t, no to w takim razie 10 do potęgi a dodać k odjąć b równa się t. I to jest nasze całe rozwiązanie. Dobrze. To teraz ostatni przykład, przykład F. I w przykładzie F mamy t równa się logarytm, znowu bez podstawy a na p, dodać logarytm znowu bez podstawy p nad a kwadrat i mamy wyznaczyć a.
No dobrze. Ok. To teraz tak, jeśli jest dodawanie logarytmów, czyli jest tak, logarytm przy podstawie a z b dodać logarytm przy podstawie a z, nie wiem, k, to się będzie równać logarytm przy podstawie a i b razy k. No to to zróbmy. To jest tak, t równa się logarytm, jak nie ma tej podstawy, to jest tam ukryta dziesiątka i tu się robi a nad p razy p nad a kwadrat. Dobrze, zwróćcie uwagę, co się skróci. To się skróci, to się skróci, 1, 1, tu się skróci, jest 1, a tu się skróci i zostaje a. Czyli wychodzi nam, że t to się równa logarytm przy podstawie 10 z 1 nad a. Dobra. To zróbmy sobie tak, że to jest logarytm przy podstawie 10 a do minus pierwszej równa się t. A do minus pierwszej, bo 1 nad a to jakbyśmy a podnieśli do potęgi ujemnej. Dobra, i teraz mamy już zwykłe działania na logarytmach. Przepiszę to. Logarytm przy podstawie 10 a do minus pierwszej równa się t. Przepisuję pod spodem nasze działanie. Logarytm przy podstawie a z b równa się c. I znowu mam to samo. Czyli teraz tak, nasze a to jest 10 do potęgi c, czyli u nas t to się równa a do minus pierwszej. Dobra. Okej, co my zrobimy z tym dalej? Dalej bym chyba zrobiła tak. 10 do potęgi t równa się 1 nad a, czyli ten razy a wychodzi nam 10 do potęgi t razy a równa się 1. Dzielę przez to, co stoi przy a, czyli przez 10 do potęgi t. Wobec tego a to by się równało 1 i 10 do potęgi t. I tyle.